Cześć, z tej strony Tomek Dobosz z Gildii Gier Planszowych. Witam w kolejnej wideorecenzji. Dzisiaj lekka gra euro zatytułowana Szczęść Boże. A może Was trochę zdziwi tytuł. To jest e, polska wersja gry Gluck Auf, albo znanej też jako Coal Baron, gry o górnikach i o pracy w kopalni. Dlatego taki, a nie inny tytuł. Szczęść Boże! Górnicy to bardzo religijni ludzie. Kiedy schodzą pod ziemię, no, tam nie ma zabawy. Ech, tam jest niebezpiecznie i jeżeli komuś mają zawierzyć, to sile wyższej. Stąd Szczęść Boże, czyli mm, takie tradycyjne, tradycyjne pozdrowienie górników. Bardzo trafny tytuł i cieszę się, że Lacerta poszła w tę stronę, a nie na przykład zrobiła polski przekład Coal Barona i, i nie dostaliśmy gry e, Potentat Węglowy. To by było trochę słabe. Ale dobra, ja tu gadu gadu o tytule. Zobaczmy, jak się gra w Szczęść Boże, a potem wrócimy tutaj i spróbuję podsumować tę grę. Zapraszam do stołu. Oto główna plansza gry Szczęść Boże. Jak już powiedziałem, Szczęść Boże jest grą o górnikach, grą o wydobywaniu węgla. To, co widzimy tutaj, to e, taki główny jakby kompleks e, wydobywczy, w którym gracze będą, do którego gracze będą wysyłać swoich robotników, aby e, ci wykonywali pewne zadania. Oprócz tej głównej planszy każdy gracz dostaje jeszcze swoją własną planszę gracza, swoją własną kopalnię. E, tak, dobrze widzieliście, to ma tak być. Za chwilę Wam o niej powiem, ponieważ ta kopalnia jest witalną częścią gry i bardzo ważnym elementem samej rozgrywki. Ale najpierw zajmijmy się tym aspektem worker placementu, chociaż nie do końca jest to jakby worker placement. Każdy gracz dostaje oprócz kopalni pewną liczbę robotników, górników, których może wysyłać do pracy. I będzie tych górników wysyłał na różne pola tej, tejże głównej planszy.
Na tych polach będzie mógł wykonać następujące rzeczy. W tym miejscu będzie mógł wysłać górników, przepraszam cały czas za tych robotników, worker placement to robotnicy, ale będzie mógł wysyłać górników w te miejsca, aby kupować wagoniki z węglem. Kupowanie tych wagoników jest główną metodą na pozyskiwanie węgla, ponieważ kopalnia sama w sobie na początku ma ograniczoną ilość, liczbę węgla. Żeby wykopać nowy węgiel, trzeba kupić te wagoniki. Każde takie zakupione wagoniki dostawia się do kopalni w odpowiedni sposób. Za chwilę Wam pokażę jak. I te wagoniki dostarczają węgiel. Mamy cztery rodzaje węgla. Już Wam pokażę. Węgiel jest w czterech rodzajach: żółty, szary, brązowy i czarny. I dokładnie nie w takiej kolejności. Żółty jest najmniej wart, następnie jest brązowy, potem jest szary i na końcu czarny. I jest to też odwzorowane w wagonikach. Wagoniki żółte są najtańsze, jak widzicie, jedną markę za wagonik. Te już są droższe po dwie marki, trzy marki za wagoniki szare i cztery marki za wagoniki czarne. Oczywiście, żeby kupić wagonik, trzeba odpowiednią liczbę marek zapłacić. Następnie, jak już mamy ten węgiel, warto zadbać o kontrakty. Kontrakty są jedną z metod na pozyskiwanie punktów w tej grze, ponieważ wydobywanie węgla dla samego wydobycia węgla w tej grze jest mniej opłacalne. Tutaj chodzi o to, aby wypełniać kontrakty. Takie kontrakty dają nam odpowiednią liczbę punktów. Kontrakt pokazuje, jakiego węgla i ile jednostek jest potrzebnych, a także w jaki sposób ma nastąpić wysyłka tego węgla. Tu była lokomotywa, tutaj jest, przewozimy ten węgiel na taczce, na takiej jakiejś dwukółce. Są jeszcze wozy konne i są jeszcze ciężarówki. To wszystko ma znaczenie, czy kolor węgla, jaki będziemy wysyłać i sposób, w jaki będziemy wysyłać, będzie miał później znaczenie w naszej grze. Także możemy tu wysłać naszego górnika, aby ten pozyskał nowy kontrakt dla nas, który będziemy wypełniać. Kiedy już wyjmiemy, wydobędziemy węgiel, włożymy go na kartę kontraktu, warto ten węgiel wysłać i to dokonuje się wysyłając naszego górnika na jedno z pól transportu. Jest to o tyle ciekawe, że mamy cztery pola transportu. Wysyłając naszego górnika na dowolne z tych pól, automatycznie gracze wys-, gracz wysyła wszystkie kontrakty związane, które są już zakończone oczywiście, gotowe, związane z danym środkiem transportu. Jeżeli wyślemy naszego górnika na konia z wozem, to wszystkie gotowe kontrakty, które mają być wysłane konno, zostaną wysłane i dostaniemy za nie punkty. Oczywiście, jak już zauważyliście, wiele rzeczy tutaj kosztuje, zwłaszcza wagoniki z węglem, czyli jakby nowe fragmenty chodnika w naszej kopalni. I oczywiście gracze mają na początku trochę pieniędzy, ale te pieniądze szybko się kończą, więc aby pozyskać nowe pieniądze, trzeba udać się w to miejsce do banku, gdzie można zyskać trochę kasy. I ostatnia rzecz, bardzo ciekawa, chyba jedna z najciekawszych rzeczy w tej grze, to pola akcji związane z wydobyciem węgla z kopalni. Mamy cztery takie pola i te pola mówią nam, ile akcji możemy wykonać w naszej kopalni. Mamy cztery, sześć, osiem lub dziesięć akcji. A o co chodzi z tymi akcjami? I tu wchodzi do gry nasza kopalnia. Otóż akcje w naszej kopalni przekładają się, trochę zbliżę, przekładają się na ruchy wagonikiem, właściwie na ruchy tą windą, która tutaj jest. Zasymulujmy, tutaj mamy troszeczkę wagoników. To są początkowe wagoniki, więc wrzucę tutaj trochę węgla. I na czym polega wyko- wykonywanie akcji? Otóż każda akcja, każdy punkt akcji przenosi się na ruch naszej windy i na zbieranie węgla. Jeden punkt akcji kosztuje nas przesunięcie windy na dowolny poziom kopalni. Kolejny punkt akcji to przeniesienie węgla z wagonika do windy. Kolejny punkt akcji to znowu przesunięcie na dowolny poziom. I znowu przesuwamy, czyli to już było raz, dwa, trzy, cztery punkty akcji zdoby- wykorzystałem, aby dojechać do tego miejsca. Piąty punkt akcji na przykład, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i każde wyładowanie węgla z windy albo do osobistego składu, albo na kartę kontraktu również kosztuje jeden punkt akcji. A więc jak widać, trzeba tymi punktami akcji dobrze operować.
Co tutaj jeszcze warto powiedzieć? Warto powiedzieć o dwóch, właściwie trzech rzeczach. Po pierwsze, aspekt worker placementu. Tutaj pewnie zostanę zrugany przez, przez ludzi, którzy, którym, którzy lubią jakby trzymać się definicji i powiedzą mi, że worker placement to ta gra, w której ustawiając naszego robotnika, czy tutaj górnika na polu, blokujemy jego dostęp innym graczom. W Szczęść Boże tej blokady nie ma, ponieważ jeżeli ktoś postawi swojego górnika na polu z zakupem e, wózka, wagonika, przepraszam, i druga, drugi gracz stwierdzi, że na tym polu pojawił się inny wagonik, który chciałby kupić, to to pole nie jest zablokowane. Na to pole nadal można wejść, ale trzeba wysłać większą liczbę górników. Czyli stawiam dwóch, a ten idzie sobie na obiad. I dalej to pole znowu nie jest już w stu procentach zablokowane. Gracz inny może znowu przyjść, tylko musi postawić więcej górników. Tak samo gracz, który teraz zajmuje to pole, może zająć je jak gdyby ponownie, ale znowu musi wysłać większą liczbę górników. Więc nie jest to taki super typowy worker placement, ale ma tutaj taki fajny, fajny mechanizm aukcji na polach. Za co dostajemy punkty w tej grze? No bo to jest, to jest istotne, bo w takich grach chodzi o punkty. Bo gra toczy się przez trzy szychty, czyli przez trzy zmiany w kopalni. Po każdej szychcie, oprócz tego, że dostajemy punkty za wykonane w trakcie szychty kontrakty, są punktowane równie, różne rzeczy. Po pierwszej szychcie sprawdza się, kto, kto wysłał najwięcej kontraktów z danym rodzajem węgla. Po drugiej szychcie punktujemy znowu, kto wysłał najwięcej kontraktów w danej, danego koloru węgla oraz kto wysłał najwięcej węgla danym środkiem transportu. I po trzeciej szychcie punktujemy znowu największą liczbę węgla, największą liczbę danego transportu oraz największą liczbę pustych wagoników w naszej kopalni. Ważnym aspektem, ostatnim takim, o którym już chcę wspomnieć, ważnym aspektem jest budowanie naszej kopalni. Jak widzicie, kopalnia ta ma dwie strony. Jest strona jasna, na której są zapalone lampki, i strona ciemna, na których, na której tych lampek nie ma. Kiedy kupujemy wagoniki, również możemy kupić wagoniki z lampkami i te dostawiamy po jasnej stronie kopalni, oraz możemy kupić wagoniki ciemne, które dostawiamy po ciemnej stronie kopalni. Na końcu gry, kiedy miną trzy szychty, sprawdza się balans kopalni. Balans oznacza nie mniej, nie więcej, tylko tyle, że po stronie jasnej musi być tyle samo chodników, czyli dodatkowych kafelków z wagonikami, co po stronie ciemnej. Jeżeli jest ich tyle samo, przy czym to nie chodzi o to, że na żółtym chodniku musi być po jednej i po drugiej tyle samo, tu tyle. Chodzi o sumę, tak? Po prawej suma musi być kafelków, kafelków, nie wagoników, kafelków musi być taka sama jak po lewej. Jeżeli jest taka sama, ok. Jeżeli jest różnica, no to wtedy gracz traci punkty za to, że ten balans nie został zachowany. No i tak zbiera się punkty za wykonane, za wykonane kontrakty, za balans, za balans się nie traci, za punktowanie po każdej szychcie, no i za jakiś tam pozostały węgiel, czy też za pozostałą kasę w kieszeni. Dobra, to był szybki, mm, szybkie Szczęść Boże. A teraz co? Czas podsumować. Szczęść Boże to bardzo sympatyczne, bardzo lekkie, bardzo klimatyczne euro, które świetnie może wprowadzić graczy właśnie w świat tego gatunku gier. Bardzo fajnie są, bardzo lekko są jakby wytłumaczone wszystkie akcje. One są w tej grze bardzo, ale to bardzo logiczne i bardzo naturalnie się je wykonuje. Tak samo jak ten mechanizm, no w cudzysłowie, tak, bo niektórzy mogą się ze mną nie zgodzić, że jest to mechanizm worker placementu, bo tam de facto nie blokujemy, nie blokujemy pól przeciwnikom, tylko wymuszamy postawienie większej liczby, większej liczby mipli, większej liczby pionków. Zresztą ten mechanizm taki aukcyjny w dostawianiu robotników jest bardzo, bardzo fajny. To, co jeszcze mi się strasznie podoba w tej grze, to mechanizm kopalni i przesuwania tego, tej, tej windy, która wydobywa węgiel i wywozi go na powierzchnię. Ja zastanawiam się, dlaczego więcej gier nie ma tego typu ruchomych mechanizmów. To zawsze bardzo fajnie wypada. Tutaj w Szczęść Boże mamy windę, która w kopalni, którą w kopalni wydobywamy węgiel, na którą wydobywamy węgiel. W Tzolkinie mamy na przykład te koła zębate, w, w Glassroadzie mamy wskazówki zegara do, oznaczenia produkcji. Te wszystkie ruchome elementy są bardzo fajne i, i wprowadzają taki, taki świetny element do pobawienia się dla nowych graczy. Te elementy, te, te mechanizmy potrafią przyciągnąć graczy jeszcze bardziej niż jakiś konkretny klimat czy jakaś konkretna tematyka gry. Naprawdę, według mnie w grach, zwłaszcza typu euro, powinno być więcej takich rzeczy, bo ten mechanizm punktów akcji i e, manipulowania tym, tą, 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 e, tą windą jest naprawdę świetny. Wypróbowałem Szczęść Boże na mojej córce, na jej chłopaku, e, którzy no, za euro tak nie do końca przepadają, to to jeszcze nie jest ich, e, nie jest ich obszar. I gra chwyciła bardzo szybko, bardzo szybko zrozumieli zasady, bardzo szybko byli w stanie wykorzystać wiedzę o tym, jak, co, gdzie się gra i szło im to całkiem, całkiem nieźle. Także szczęść Boże, jeżeli chcecie zapoznać kogoś z lekkim euro, możecie oczywiście sięgnąć po klasykę typu Epoka Kamienna, ale ta gra o górnikach również świetnie się nada. Wolfgang, Wolfgang Kramer, Michael Kiesling, polska wersja Szczęść Boże od Lacerty, polecam, bo to fajna gra jest. Dobra, dzięki za, za oglądanie i do zobaczenia w kolejnej wideorecenzji, bo jak już kiedyś wspomniałem, będzie się działo, będzie się działo mnóstwo bardzo ciekawych rzeczy, jak widzicie za mną z tyłu. To co? Do zobaczenia!